Cześć, tu Igor, Centrum Przygotowania Sportowego. W tym odcinku z serii Żelazny Uchwyt zaprezentuję ćwiczenia z wykorzystaniem piłki tenisowej. Myślę, że mało kto bierze pod uwagę takie proste rozwiązanie i prosty sprzęt, jakim jest piłeczka tenisowa w celu wzmacniania siły uchwytu. Duża część ćwiczeń i urządzeń do wzmacniania chwytu i przedramion nie nakłada zbyt dużego priorytetu na pracę kciuka, a z piłeczką możemy na przykład wyizolować sam kciuk, który jako przeciwstawny palec pełni bardzo ważną rolę w zaciskaniu pięści. I jeżeli na przykład trenujemy sporty siłowe, gdzie trzymamy sztangę lub drążek, albo sporty walki, zwłaszcza te chwytane, to wzmacnianie samego kciuka może spowodować, że cały uchwyt będzie silniejszy. Piłeczka tenisowa jest o tyle fajna, że wykonana jest z gumy, pokryta jest materiałem, przez co jest przyjemna w dotyku, jest miękka, czyli można ją wgniatać, ale na tyle twarda, że nie da się jej zmiażdżyć całkowicie. Podczas wgniatania opór będzie wzrastał, ponieważ zwiększa się ciśnienie w piłeczce. Dla osób bardziej początkujących, które zaczynają wzmacnianie swojego uchwytu, może się okazać, że piłeczka będzie troszeczkę zbyt twarda i wtedy dobrą alternatywą będzie piłeczka antystresowa, która wykonana zazwyczaj jest z jakiejś pianki i będzie po prostu dużo miększa, co na początku może się okazać, że będzie nawet lepszym rozwiązaniem. Zaprezentuję teraz kilka przykładowych ćwiczeń. Pierwsze ćwiczenie. Kładziemy piłeczkę na palcu środkowym, podtrzymujemy palcem wskazującym i kciuk układamy od góry, czyli mamy taki chwyt neutralny. I teraz w pierwszym wariancie naciskam całym kciukiem, czyli tak jakbym chciał zmiażdżyć piłeczkę. Drugi wariant to wciskanie samej końcówki palca, czyli tak jakbyśmy chcieli wbić paznokieć w piłeczkę. Drugie ćwiczenie to będzie zgniatanie nożycowe, czyli teraz będziemy chcieli sobie wyobrazić, jakbyśmy przywodzili kciuk do palca wskazującego. Czyli układamy sobie piłeczkę w ten sposób, palce mogą być wyprostowane albo ugięte i staramy się ścisnąć piłkę pomiędzy kciukiem a palcem wskazującym. Trzecie ćwiczenie to zgniatanie piłeczki kciukiem w chwycie kulowym. Obejmujemy piłkę wszystkimi palcami, tak żeby pomiędzy każdym palcem była mała przerwa i wciskamy kciuka, wyobrażając sobie, że chcemy go umieścić pomiędzy serdecznym a środkowym palcem. Skupiłem się głównie na pracy kciuka, ponieważ pod tym względem piłeczka jest wyjątkowa, ale jako czwarte ćwiczenie mogę powiedzieć, że możemy też trenować inne palce. Albo każdy pojedynczo, Lub wszystkie naraz wciskając palce, albo zgniatając piłkę. Warto jest podczas wszystkich tych ćwiczeń robić to w sposób spokojny i kontrolowany. O ile fazę koncentryczną, czyli wbijanie palca, możemy zrobić albo dynamicznie, albo powoli, to potem warto jest trochę zatrzymać w izometrii, czyli wciśnięty palec chwilę przytrzymać i powoli odpuścić, czyli zwolnić fazę ekscentryczną. To wszystko w tym odcinku. Daj znać w komentarzu, czy znasz i wykonujesz ćwiczenia z piłeczką tenisową, a jeżeli podobał Ci się ten materiał, to zostaw lajka i nie zapomnij o subskrypcji z dzwoneczkiem. Biceps, piona!